Chyba że
Dzisiejsze spotkanie będzie troszkę nietypowym spotkaniem, bo samego autora nie będzie tutaj na tym spotkaniu.
Pierwszy film to jest.
Prace, które chcę dzisiaj pokazać, są to prace mojego męża Artura Tabora, który niestety zginął tragicznie w 2010 roku, ale pozostawił sobie ogromny dorobek filmowy i fotograficzny. I dzisiaj chciałam zaprezentować właśnie film i prezentację. Będą to rzeczy pokazujące, co Artur robił. Głównie znany był z fotografii przyrodniczej. To głównie była jego pasja, ale też filmował. Był twórcą filmów przyrodniczych i dzisiaj chcę pokazać film, który powstał jako pierwszy w jego dorobku. Film typowo przyrodniczy, a na koniec chciałam zaprezentować taką prezentację czarno-białą, pokazującą trochę kulturę ludzi, taką wieś nadburzańską. Artur w pewnym momencie, filmując przyrodę, stwierdził, że ona jakby będzie, przetrwa, da sobie radę, a zanika ta kultura nadburzańska, wieś nadburzańska i ludzie związani ściśle z Bugiem. Także dzisiaj będzie takie spektrum właśnie od przyrody do jakby tej wsi nadburzańskiej. Każdy może odkryć tutaj jakieś swoje światy, swoje takie enklawy. No, Artur akurat miał okazję trochę zwiedzić i świat był w różnych miejscach, ale najlepiej jakby czuł się tutaj, na miejscu. Nad Bug jeździł przez wiele, wiele lat. On najlepiej czuł tutaj tą naszą przyrodę. Zawsze mówił, że zna każde głosy, odgłosy, zapachy, wszystko jest mu znajome. Gdzieś tam w Afryce czy w Azji to środowisko jest dla niego zupełnie obce. Także przemierzał tutaj Bug wszerz, wzdłuż, z czego powstało właśnie filmy i albumy przyrodnicze. I myślę, że tutaj osoby, które przyjdą na dzisiejsze spotkanie, może odkryją coś nowego do siebie, może będzie to zachętą do właśnie wędrówek tutaj nad Bug albo w jakieś inne rejony Polski. Może ktoś odkryje jakieś własne światy tutaj u nas.